Witam w trzeciej części budowy Dromadera. Oto elementy, które wcześniej skleiłem, są gotowe, sklejone. Dzisiaj w relacji zajmę się przygotowaniem podwozia, czyli wy-, opowiem wygięcie podwozia z pręta dwa i pół milimetra i osadzenia go na tym, na tych elementach w skrzydle. Należy z planów należy wygiąć pod kątem prostym pręt, tak jak plany pokazują, czyli w odpowiednią stronę. Tu jest tak dopasować, żeby odpowiadał rysunkowi. Tu mamy przypadek, gdzie na planie bocznym jest widoczny odchylenie jakby od pionu. Będzie ten element. Przepraszam. O, w ten sposób. I tak musimy wygiąć. Ja tutaj sobie to nachylenie, jak to zrobić, zrobiłem sobie taką odległość dwa i pół centymetra i teraz te elementy, które będą, może też pokażę, jak to będzie się tutaj tak należy pomału to zainstalować. O, tak będzie zainstalowane ten element. Lewy, prawy. W ten sposób będzie wyglądał. Należy oczywiście bardzo dokładnie to zrobić, zachować kąty proste, czyli tutaj sobie zawsze to sprawdzać, jeżeli coś nie będzie, <clears throat> od-, będzie odbiegało tutaj od kąta prostego. Wkręcamy w imadło. Widać będzie. Ja tutaj mam takie małe imadełko i w takim małym imadle ro-, wyginałem to. Wkręcałem odpowiednią odległość, młoteczkiem uderzałem i naginałem.
I teraz, żeby zachować ten kąt odpowiedni wychylenia do przodu tego podwozia, to pokażę, jak to będzie widać. W ten sposób sobie ustawiałem na jednej kresce, dokładnie dociskając. I tak, żeby dwa i pół centymetra mi tutaj odpowiadało, przykładałem. Przykładam kąt pod kątem prostym i musi ten element, ta część musi dotykać kąta prostego i to jest ta odległość, będzie wysunięcie tego podwozia do przodu. Ja to osadzę w ten sposób, że to będzie, nawierciłem, nawierciłem dziurki w tym elemencie i to będę przyszyję to po prostu drutem, będzie to zażywicowane. Dodatkowo, żeby wzmocnić, jeszcze położę tutaj na żywicę takie małe kawałki włókna szklanego. Jeżeli nie macie włókna szklanego, można to od góry jeszcze sklejką na to docisnąć, przykleić, zacisnąć jakimś przyciskiem, przypuśćmy kleszczkiem, albo mamy takie stolarskie krokodylki, można to zacisnąć i zakleić. Musi to być dość mocno osadzone to, żeby po prostu przy lądowaniu podwozie nie, nie wyrwało się z tego, bo nie da żadne jakieś takie przyklejenie tylko do tego, musi to być do, dodatkowo wzmocnione jakby do tego, do tego centropłata. Mam już sklejone stateczniki. Statecznik poziomy i statecznik pionowy sklejony razem. Obrobione krawędzie natarcia na półokrągło, tak jak tu widać. Z tyłu, ponieważ tu będą wklejone zawiaski, wzmocnione jest to listewkami balsowymi, balsa. Akurat ja miałem czwóreczkę, docięte listewki z deski balsowej czwórki, cięte na takie listewki, pociąłem i skleiłem, wkleiłem z tyłu. Dodatkowe to powoduje wzmocnienie. Tu pomiędzy krawędzi natarcia, pomiędzy dwa te elementy, pomiędzy dwie połówki, wkleiłem pręt węglowy dwa, dwa milimetry dla dodatkowego też wzmocnienia.
Stery wysokości też sklejone, oklejone też listewką do wklejenia, do wklejenia zawiasów. Z tyłu obrobione to jest na kształt klina. Pomiędzy te dwie połówki też wklejona jest listewka węglowa. trzy na jeden. Powoduje to wzmocnienie tego tylnego elementu. To jest wzięte z Australii. W czasie różnego przenoszenia transportu często te elementy, tył, slot tego, tych krawędzi, często jest to obijane, niszczy się, tak tu w tym miejscu jest to utwardzone. To samo w stateczniku, w sterze w kierunku. O, nawet widać, jest czarne. I należy to obrobić na kształt klina, też wklejone pod zawiasy. Ja akurat dysponuję też tutaj zawiasami takimi kołkowymi. Będę wklejał zawiaski kołkowe. Tak to będzie wyglądało złożone. Tu ster w kierunku. Tak to będzie się prezentowało. Yy, czym kleiłem te elementy? Bardzo dobrze klei tak zwany klej polimerowy. W ogóle do, yy, muszą być używane takie kleje, żeby nie po prostu nie reagowały tej pianki chemicznie, czyli jej tak popularnie mówiąc nie zżerały. Tu mam taką butelkę, która już napis jest troszeczkę zużyty, ja jej stale używam, napełniam, zwany klej polimerowy. Można kleić takim klejem U H U, klej uniwersalny. Można kleić U H U porem też, to, yy, to są takie troszeczkę bardziej, U H U por jest bardziej klejem elastycznym. Na różne elementy możemy stosować różne, różne kleje. Epidan pięćdziesiąt trzy żywica do klejenia, tak jak wspomniałem, że kleiłem tu te elementy sklejkowe. Ja tu kleiłem też na Epidan nawet elementy pianki balsą. Też bardzo dobrze trzyma. Yy, wspomniałem, że ja użyję zawiasów takich kołkowych, akurat mam, można też użyć tak, takich zwykłych zawiasów.
Tych modelarskich. E, można takich zawiasów użyć. Lekkie, to są to takie, takie troszeczkę wyglądają jak z włókna węglowego. Jeżeli nie dysponujemy jakimiś zawiasami, można taką zwykłą taśmę do obróbki elementów z regipsu. Można w markecie budowlanym kupić, to jest taka siateczka. Bardzo dobrze, ja wcześniej też w innych modelach tego używałem. Jeżeli na przykład sklejamy tutaj te dwa elementy, tak jak tu było w tym wypadku, że to statecznik wysokości składał się z dwóch, możemy wewnątrz, sklejając te elementy, już możemy wewnątrz wkleić. Oczywiście inwencja twórcza tu modelarza jest nieograniczona i może czym będzie dysponował, może użyć. Taka taśma jest też bardzo dobra do zastosowania na taś, na zawias. Z tym, że jeżeli takiej taśmy używamy, należy troszeczkę konstrukcję inaczej rozwiązać. Jeżeli będzie od dołu lub z góry, należy ściąć jeden lub drugi element w kształcie klina i z drugiej strony to samo. Przyklejamy w tym, w tym wypadku wtedy z góry. Nie mamy blokady. Tak, jeżeli byśmy skleili, będziemy mieć, by to nam się blokowało. Uchupor, yy, przepraszam, Poxipol też dobrą żywicą jest. Dość szybki klej, szybko skleja. Tu mam też już sklejony ten centropłat, wklejone podwozie. Tak to wygląda. Tu jest podcięta górna część w tym miejscu pod dość dużym kątem naklejona. Z tej strony trzeba nakleić taśmę, żeby to nam się nie łamało i będzie to zaklejone w ten sposób. Jeszcze muszę tutaj przeprowadzić bowdeny do, jako popychacze do lotek. Kleiłem również tylna część kadłuba, górna część grzbietowa jest klejona, oklejona to taśmą na aż klej zwiąże. Yy, ponieważ to jest część łukowa, wyginając, należy pamiętać o tym, żeby tą piankę nakleić właśnie taśmę na piankę. Mam przygotowany taki element. Ja to pokażę dla demonstracji. Jeżeli byśmy nie mieli tego oklejone, ona będzie nam się łamała. Na podstawie tą górną część wyciąłem na podstawie szablonu. Wtedy na jakimś krawędzi należy to powoli starać się łamać, zaginać, tak żeby doprowadzić aż do takiego stanu, żeby to o, w tym miejscu, proszę bardzo, przykład, tu nie było taśmy, tu już nastąpiło pęknięcie. Dlatego należy pamiętać, że zawsze wkleimy to na to taśmę jakąś samoprzylepną i wtedy staramy się zaginać, aż wygniemy to. O, w tym miejscu, gdzie jest taśma, raczej pianka nie pęka nam. Następnym etapem budowy będzie wklejenie statecznika poziomego z pionowym tu i przystąpię do dalszego etapu budowy. Statecznik pionowy i poziomy został wklejony. Mam już to na gotowo. Pozostanie wklejenie steru kierunku i steru wysokości. Centropłat też już został zaklejony. Później tu będzie wycięty otwór pod serwo, mocowanie serwa i mechanizm. Tu będą, tu są bordeny. W dalszej części będę robił część prawą i lewą płata.